O, kogo ja tu widzę? O, cześć Sławuś, Grabulka. Co ciebie też wysłały z koszyczkiem? A jak? O której to święci? Teraz to chyba o równej. O równej? To chodź jeszcze dziesięć minut, zapalimy papirosa. Nikt ci tego nie zabierze. Chodź.
A u nas standardowo pierwszy dzień rodzinnie, drugi dzień świąt Zbyszki przychodzą. Może przyjdź ta i wy, coś przeprosimy. Ty, ludzie wychodzą z koszyczkami. Kurna, raz. Idziemy.
Ty, tylko który to teraz mój? <laughs> Ty, no zapomniałem, nie zwracałem uwagi, jak mi Halincia dawała. Bierz pierwszy z brzegu, co za różnica.
Mówisz? Ty, w sumie racja. W każdej jakieś jajko, kiełbasa. Dobra, biorę pierwszy z brzegu. O, ten będzie ładny, jeszcze jaki ładny kwiatuszek tutaj. Co to, żonkil chyba. No, ładny, malutki, chociaż nikt nie powie, że się na duży połasiłem. Dobra, ja uciekam, bo jeszcze właścicielka tego przyjdzie. Na razie. Kurna, no jak mi obsyfiło na same święta, no.
Byłeś z koszyczkiem w kościele?
Święconkę masz na blacie w kuchni.
A wiesz, co spotkało Teresę w kościele?
No.
Święconkę jej ukradli. Żonkilami z ogrodu przystroiła piękną, ładną, to jej ochudra zabrała jakaś.
M- mo- może się po prostu ktoś pomylił. Dlaczego od razu łachudra?